Witam Was bardzo serdecznie, nazywam się Dariusz Milczarek, tak? Jestem senior partnerem, seniorem, najstarszym w rodzie.
Dobra.
Jesteś, z, z pewnością jesteś, z pewnością jesteś seniorem.
Ja, ale co chcesz, żebym powiedział? Ej. Chodzi o PESEL, to jestem seniorem.
Jak ja lubię, jak ty mówisz o niczym.
Dobrze.
Akurat jest to sztuka mówienia, <laughs> żeby mówić o niczym.
Oni tak będą sobie gadać, a ja sobie tu będę tak...
Ech.
Słuchajcie, ale nie, na...
Dwa razy prosecco. <laughs> Przygotowaliśmy rozwiązania, które mają pomóc w rozwiązywaniu tych problemów. Po pierwsze, mamy nowe, świeżutkie, gorące programy do zarządzania dla typowych liderów sprzedaży, czyli S L G S. Nie będę tego tłumaczył, bo to trudno jest powtórzyć.
Ty, ty to masz mówić, czy ja to mam mówić?
Miał to powiedzieć y, Michał, a ty się przedstaw, to jeszcze raz.
Ty siedz, siedzisz tutaj od dziesięć minut i nie wiadomo, co on tu robi.
Ty mówisz, ty mówisz, ty mówisz o Marco Pola.
Kim on jest ten pan?
Mhm. I co jest nie...
Poczekaj, niech on to powie, bo przecież jest, nie, nie jest niemową.
Ale ja, a ja jestem jego ambasadorem.
I myślę właśnie co, żeby...
Słuchajcie, i co, i tak żeście nas wypuścili i to, i to koniec?
Nie, jeszcze nie.
No teraz Michał, powiedz coś o tych, co masz powiedzieć.
Przedstaw się, Michale.
Michał Biernacki. Coś więcej mam powiedzieć? Abstrahując od altruistycznych subizmatów metafizycznego pietyzmu, konkluduję, iż nasza dyskusja jest paraksylosuggestywna, tak?
Tak, dziękujemy. Tak, bardzo dziękujemy właśnie. A propos tego konsultingu, to kolega ten konsulting uprawia.
I znak, znaczy.
Byś się w końcu czegoś nauczył.
Mielizny.
Tak.
Dobra.
Dobra, to Darek, to jeszcze jedno pytanie do ciebie takie.
Tak.
Dlaczego ty tą książkę napisałeś?
Otóż każdy konsultant Sandlera, jeżeli chce kiedyś zostać partnerem, ma obowiązek napisania książki.
Ty kłamiesz. Ja was bardzo przepraszam za moich kolegów, ale...
Ale tak się rodzą myśli. Tak właśnie się tutaj koncepcja tworzy. No ale słuchaj, dzięki, byłem, naprawdę byłem ciekaw.